Jesteśmy na stacji diagnostycznej i pokażemy Wam na szarpakach, tak żebyście to dobrze mieli zobrazowane, w których miejscach w naszym zawieszeniu pojawił się luz i to dość spory luz. W tym miejscu mamy połączenie tuleją, tak zwany silent block. Tu mamy tuleję pomiędzy wózkiem a wahaczem, tuleja przednia i tu mamy tuleja tylna. W tych dwóch miejscach właśnie, jeśli chodzi o ten typ zawieszenia, mamy możliwość, jakby jest możliwość pojawienia się luzów. Dodatkowo u nas jeszcze stuki wywołują te dwie gumy na łączniku stabilizatora oraz oczywiście tutaj jeszcze też mamy w tym miejscu zobaczycie mocowanie stabilizatora. Także to są jakby te elementy, które będą w tym zawieszeniu wymieniane na poliuretany. Dodatkowo jeszcze tu mamy wózek w tym miejscu, to jest wózek, sanki, jak zwał, tak zwał. W tym miejscu też mamy tuleję metalowo-gumową. Tej gumy to prawda to jest bardzo malutko, także mało kto w ogóle rusza tą tuleję, ale w naszym aucie chcemy mieć to wszystko wymienione. Tu mamy, jeśli chodzi o przednie zawieszenie. Teraz jeśli przesuniemy się do tyłu, to zaraz zresztą zobaczycie to na szarpakach. Tu mamy kolejne elementy, które będą wymienione na poliuretany, czyli tuleje tylnej belki. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, jak wygląda luz jakby w tym elemencie, w tym zakresie. Ale najpierw wracamy do przodu, załączymy szarpaki i zobaczycie, w których miejscach i jaki ten luz jest. Dotychczasowe tuleje metalowo-gumowe w naszym aucie widzieliście, w jakim są stanie. Stan jest opłakany, należy je wymienić. Moglibyśmy zrobić jakby wszystko na serii, czyli wymienić je z powrotem na takie same tuleje metalowo-gumowe i cieszyć się dalszą jazdą, ale tego nie zrobimy. Dlaczego? Mamy auto, które ma już podniesioną moc, cały czas to auto jednak ma większe obciążenia niż seryjne, dlatego postanowiliśmy wymienić te tuleje metalowo-gumowe na tuleje z poliuretanu. Tak zwany poliuretan stosowany jest zarówno w sporcie, jak i w offroadzie, tam gdzie są większe obciążenia, gdzie jest potrzebna większa wytrzymałość, czy po prostu jeśli użytkownik potrzebuje dłuższego okresu, czasu międzyobsługowego, czyli po prostu ta część starczyła na dłużej. Moje doświadczenia z poliuretanami są takie, miałem Golfa trójkę, którego pamiętacie, większość z Was, mam nadzieję, pamięta z początków kanału. Tam było całe zawieszenie również zrobione na poliuretanie. Dlaczego? Na początku na przykład tylnia belka. Wymieniłem tuleję tylnej belki na markową tuleję Lemfordera. Starczyło to na 2-3 miesiące. Fakt faktem, to auto jeździło po bezdrożach i to dość szybko. Jeździło po tych bezdrożach. Niestety ta tuleja, która była markowa, nie chodzi nawet już o cenę, bo w przypadku, kiedy płaci się również za montaż, demontaż, cena części nie gra aż takiej roli. Miało być dobrze, niestety po 3 miesiącach były takie same stuki. Wymieniłem w tamtym wypadku na poliuretany i później właściwie już do samego końca jeżdżenia tym autem ta tuleja działała poprawnie, nie było stuków, nie było luzów. Auto zachowało się bardzo dobrze na drodze. Także z tego samego względu już jakby poparci doświadczenie z poprzedniego auta wymieniamy w tym aucie tak samo te tuleje metalowo-gumowe na poliuretany. Na co wymieniamy? Zobaczcie. Tutaj mamy tuleje, które będziemy montować do wózka. Jest to tuleja, która właściwie rzadko te tuleje się wymienia, rzadko te tuleje się zużywają. W naszym przypadku te tuleje w wózku wymieniamy tylko i wyłącznie dlatego, że całość już idzie na tych wzmocnionych elementach i nie chcemy, żeby za jakiś czas jakiś tam luz się pojawił na wózku, którego czy nie będziemy widzieć, czy no po prostu będziemy musieli się tym zająć. Chcemy to robić raz kompleksowo i nawet te tuleje, które prawdopodobnie nie będą miały dużego zużycia, chcemy wymienić już na poliuretan, żeby mieć święty spokój jakby do końca tego auta. Następnie tutaj mamy zestaw na stabilizator. Czerwone tuleje te tulejki są do zregenerowania łączników stabilizatora, a te żółte są już na sam stabilizator. W naszym przypadku stabilizator ma rozmiar 23 mm. To jest najgrubszy stabilizator, jaki wychodził w naszym aucie. Jeśli macie podobnej konstrukcji aut, czyli Golfa 4, właśnie Octavię i macie cieńszy stabilizator, a chcecie uzyskać jakby lepsze prowadzenie, możecie pokusić się właśnie w tym momencie o wymianę tego. No i do tego właśnie będzie Wam potrzebna, jeśli będziecie stabilizator na grubszy, grubsza tuleja czy tuleja guma, która pod ten stabilizator podejdzie. Następnie mamy zestaw na przednie wahacze. To jest tuleja tylna, to jest tuleja przednia. <clears throat> Zestaw właśnie na prawą i lewą stronę. I na samej górze tutaj widzicie są dwa komplety na tylną belkę.
Dlaczego dwa? W Octavii, w Golfie wychodziły dwa rozmiary i nie idzie dobrać po winie, po modelu auta, po wyposażeniu. Nie mamy pewności, że jaki rozmiar w naszym aucie został zamontowany seryjnie. Dlatego też po rozmowie z firmą, która dostarczyła nam te tuleje, zdecydowaliśmy, żeby wysłali nam po prostu dwa komplety i podczas montażu, jak okaże się, jaki tam faktycznie rozmiar siedzi, zamontujemy prawidłową tuleję, a to, co będzie zbędne, im odeślemy. I jeszcze parę słów o tych samych poliuretanach. To nie jest tak, że to jest tylko do sportu. Poliuretany nadają się zarówno do sportu, jak i do normalnego użytkowania dla szarego Kowalskiego poruszającego się po drogach. Na czym to wszystko polega? Jeśli chcemy mieć auto, które się lepiej prowadzi, używamy je do szybkiej jazdy, czy wręcz do sportu, do sportów wyczynowych, do offroadu, potrzebujemy gumy, potrzebujemy elementy właśnie wykonane z poliuretanu o wyższej twardości, żeby one raz, że mniej się uginały pod naporem siły, która działa na samochód, a dwa, żeby wytrzymywały większe, większe przebiegi, żeby te dwa wskaźniki były zachowane. Wtedy wybieramy gumy, które po prostu są twardsze, wytrzymalsze. Jeśli chcemy mieć seryjne zawieszenie, seryjną twardość, zyskujemy dzięki poliuretanom na okresie między wymianami danej gumy, danego podzespołu, ale ten komfort jazdy zostaje zachowany, także to wszystko zależy od nas. To nie jest tak, że to jest tylko do sportu. Te gumy mogą być zarówno do sportu, wtedy wybieramy większą twardość, większą wytrzymałość tych gum, albo możemy mieć to do seryjnego auta i wtedy wybieramy, najczęściej to tam jest kolor czerwony, ale to już jest w zależności od producenta, wtedy wybieramy po prostu taką twardość, która odpowiada seryjnej gumie. I jeszcze jeśli chodzi o wady poliuretanów, tych tulei, które te potocznie zwiemy poliuretanami. Jedyna wada, którą się spotkałem na internecie i z którą może nie, że mógłbym się zgodzić, ale jest prawdopodobna, to jest to, że te tuleje piszczą. Jedni piszą, że piszczą, a drudzy piszą, że piszczą przez niepoprawny montaż. Trudno mi się do tego odnieść, ponieważ jeździłem około 50 tysięcy na takich gumach. U mnie osobiście w aucie nic nie piszczało, jeśli chodzi o zawieszenie. Jak jest u innych, z czego to wynika, trudno mi się do tego odnieść, ale no tak piszą. Druga wada, z którą możecie się spotkać, z którą tutaj się już nie zgodzę, to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Niektórzy piszą, że poliuretan to jest twarde zawieszenie, taczka, nie da się na tym jeździć i tak dalej. W zależności od tego, jaką twardość tego elementu wybierzemy. To wszystko się odnosi do tego, co powiedziałem wcześniej. Jeśli chcemy mieć bardziej sportowe auto do szybszej jazdy, wybieramy większą twardość. Jeśli chcemy mieć serię, wybieramy odpowiednik serii. I tutaj nie ma jakby podstaw do tego, żeby twierdzić, że to auto po montażu tych tulei jakby zmieni się komfort bez naszej wiedzy. On się zmienia, ale za naszą zgodą, czyli w momencie, kiedy wybierzemy twardsze, będzie twardziej, jeśli chcemy serię, będzie seria.
Poliuretany zamontowane, pierwsze kilometry za mną. Jeśli chodzi o prowadzenie auta, naprawdę jestem zadowolony. To jest właśnie to, czego oczekiwałem. I przy tej okazji, jak już mamy to wszystko założone, mamy takie kolorowe elementy w naszym zawieszeniu, łatwiej będzie Wam pokazać na tak prostym zawieszeniu, jakie jest w Octavii 1, Golfie 4, w których miejscach, gdzie mogą pojawić Wam się luzy, stuki, skąd te dziwne odgłosy w trakcie jazdy mogą dobiegać. W pierwszej kolejności, gdzie są te wymienione elementy, zobaczcie sami. Tutaj mamy na froncie stabilizator i łącznik stabilizatora. W tym miejscu są wymienione dwa elementy. Dalej, jeśli chodzi o to, co wymienialiśmy, tutaj mamy na wahaczu przednia tuleja, tylna tuleja, to też jest wymienione. I teraz tak, jeśli chodzi o kolory, to co wspomniałem wcześniej. Czerwony kolor w tej firmie, w której zamawialiśmy gumy, oznacza jakby wartości seryjne, czyli to nie jest ani utwardzone zawieszenie, ani jakieś tam miękkie, to jest po prostu wartość seryjna, odpowiednik seryjnej gumy. Jeśli chodzi o twardość, oczywiście nie mówimy tu o wytrzymałości. Wytrzymałość powinna być dużo, dużo większa. Jeśli chodzi natomiast o tą gumę, o ten element wykonany z żółtego poliuretanu, jest to poduszka wykonana z twardszego tworzywa w stosunku do tego czerwonego, dlatego że po kontakcie właśnie z firmą z Olkusza, która nam te gumy robiła, powiedzieli nam po prostu, że ta tuleja jest bardzo narażona na zużycie, są tam dość duże siły, duże obciążenia i oni sugerują, że w tym miejscu, jeśli zrobimy twardszą tuleję, na pewno będzie to trwalsze, a nie stracimy na komforcie użytkowania. I tak też no trochę się ich posłuchaliśmy po prostu. Mają doświadczenie w tym, co robią, także zasugerowaliśmy się tym, co mówili i no i jest ta żółta tuleja w tym miejscu włożona. Jeszcze jedna żółta tuleja, która jest zamontowana, czy żółta jakby guma, która jest zamontowana Jest tutaj na stabilizatorze. Dlaczego żółta? Powiedzieli, że ścianka tej gumy jest na tyle cienka, że oni nawet nie chcieliby się podejmować, żeby wykonywać ten element z twardości takiej, która jest na czerwonych elementach. Że w tym miejscu również dość duże siły działają i ich zdaniem powinno to się wykonać z trwalszego materiału, z racji właśnie tego, że ta ścianka tej gumy jest stosunkowo cienka, ta przestrzeń pomiędzy mocowaniem a stabilizatorem jest niewielka i oni sugerują właśnie, żeby w tym miejscu również dać tworzywo mocniejsze, bardziej wytrzymałe na te warunki, które panują na aucie. Jeszcze jedna rzecz, tutaj jeszcze jak jesteśmy z przodu, jeśli chodzi o zawieszenie, o układ kierowniczy, skąd mogą dobiegać stuki, gdzie może Wam i co tutaj zacząć stukać. Nie mamy tu zbyt wielu elementów, ponieważ tu mamy zwykłego MacPhersona, wahacz, na końcu wahacza oczywiście mamy sworzeń, który może wydawać dźwięki, jeśli jest już wyrobiony i ma dość, oraz oczywiście końcówka kierownicza. Jeśli te dwa elementy są w porządku, nadal mamy jakieś stuki, no to oczywiście mamy tutaj drążek kierowniczy, który również ulega oczywiście zużyciu i tutaj też z tego drążka kierowniczego mogą, z tego przegubu kulowego mogą dobiegać różne dziwne odgłosy. Najczęściej są to stukania. Kolejnym elementem, który miał być wymieniony właśnie na poliuretan, były te tuleje metalowo-gumowe wózka. Tutaj, jak widzicie, jest cały czas stary element, nie widać ani żółtego, ani czerwonego koloru. Dlaczego? Jeśli chodzi o tą śrubę, była obawa, że albo śruba się ukręci, albo że okręci nam się gwint, który jest w karoserii i będzie problem, żeby to później zamontować. Z racji tego, że te tuleje raczej nie ulegają zużyciu, ale wiedzmy o tym, że są. Zostawiliśmy po prostu to tak, jak jest, bo w innym przypadku, jeśli coś poszłoby nie tak, trzeba by ściągać tapicerkę, ściągać podłogę, rozcinać fragmenty karoserii od góry, tak żeby do tego gwintu się dostać, żeby to naprawić. Nam firma z Olkusza wykonała takie tuleje na zamówienie. Ogólnie na pewno mało osób z Was wie, że w ogóle tutaj są tuleje metalowo-gumowe. Najczęściej wszyscy jak wymieniają elementy zawieszenia, no to to wszystko, co powiedziałem wcześniej, czy na wahaczu, czy na stabilizatorze. Tutaj ten element jako tako większość mechaników w ogóle pomija, ponieważ on raczej nie ulega zużyciu. To już było nasze widzimisię, że skoro montujemy już wszystko na poliuretanach, to chcieliśmy mieć dosłownie każdą tuleję metalowo-gumową <clears throat> zamienioną na poliuretan. Niestety się nie udało, ponieważ mogłoby to przysporzyć nam więcej kłopotów niż korzyści. Ale tutaj, jak mówię, taka tuleja tu teoretycznie powinna występować. Do tego tutaj również Firma produkująca te tuleje zdecydowała się, aby zastosować elementy żółte, czyli twardsze od tych elementów czerwonych, o większej twardości, trwałości. Z racji tego, że tutaj również tej gumy na tym elemencie metalowym jest bardzo mało i nie zdecydowaliby się odlać tego właśnie ze słabszego materiału. Także te dwie tuleje metalowo-gumowe są zostawione tak jak były. Są to seryjne elementy i tego nie wymieniliśmy. Być może jeszcze kiedyś tutaj podejdziemy do tematu, ale to jeszcze się okaże. No i ostatni element w tym aucie, w sumie dla mnie to chyba jeden z ważniejszych elementów, jeśli chodzi o wymianę, to tuleje tylnej belki. Dlaczego jeden z ważniejszych? Dlatego, że wymiana tu jest stosunkowo problematyczna, zajmuje dużo czasu, jest to pracochłonne, a miałem doświadczenia też z belką wleczoną, ale w Golfie trójce wymieniłem tę gumę na firmy Lemforder. Wydawałoby się, że firma bardzo dobra, jakość bardzo dobra, że to też starczy na trochę posłuży. Niestety po 3 miesiącach mojej jazdy w tym Golfie te gumy się zerwały pomimo prawidłowego montażu. No i teraz ktoś powie, że można byłoby reklamować. Oczywiście, no tylko że teraz policzmy sobie czas, policzmy sobie to, że jeśli reklamujemy gumy, no to najczęściej ktoś nie chce nam oddać pieniędzy, tylko chce wymienić na inne. No i wtedy jakby to było moje pierwsze spotkanie z poliuretanami. Zamontowałem w to miejsce zamiast tych Lemforderów już zamontowałem poliuretany i do końca jakby działalności tego mojego Golfa, a myślę, że to było spokojnie z 50-60 tysięcy mojej jazdy, te poliuretany nie wykazały w ogóle śladów zużycia, a dodam, że te Lemfordery, które były zamontowane wcześniej, wytrzymały ze mną około 3 miesiące, także różnica dla mnie osobiście znaczna i dopiero jakby wtedy się w pełni do tych poliuretanów przekonałem. Tutaj mieliśmy <clears throat> oryginalną gumę metalowo-gumową, w sensie tuleję metalowo-gumową. Tak ona wygląda po demontażu, oczywiście jest trochę jeszcze bardziej zmęczona niż to było na aucie, ale tutaj widać zresztą, że ta guma jest pozrywana. <clears throat> Z drugiej strony guma nie wyglądała wcale lepiej. Jak się objawia to zużycie? Oczywiście jeśli mamy już mocno pozrywane te gumy, jeśli machniemy kierownicą w prawo, w lewo, czujemy, że ten tył jak jamnik za nami podąża, że te ruchy nie są natychmiastowe, tylko że ten tył dopiero jakby gdzieś nas tam dopiero dogania i dopiero się stabilizuje, że ten ruch auta nie jest jakby płynny, jednostajny, tylko że skręcamy kierownicą troszkę w prawo, tak jakbyśmy zmieniali energicznie pas i dopiero ten tył gdzieś nas nam właśnie na tej drodze goni i dogania. <clears throat> Mówię, to jest taki troszkę jamnikowaty efekt, się śmieję. A do tego na dziurach oczywiście stuki, dość głośne stukania. Wydawałoby się w pierwszym momencie, że to coś być może przy amortyzatorze, być może coś ze sprężyną, a tak faktycznie to właśnie są te tuleje, takie postukiwanie to dość mocne wiadomo, im mocniej ta guma jest już wyrwana, zużyta, tym głośniej te stuki słychać. Jeśli chodzi o tylne zawieszenie, gdzie jeszcze mogą Mogą być stuki, no to tutaj mamy oczywiście mocowanie amortyzatora. Jeśli zdecydujemy się na tańsze, gorsze jakościowo amortyzatory, zdarza się tak, a miałem też już tak w jednym aucie, że amortyzator był ok, wszystko było w porządku, że wybiła się właśnie ta tuleja. Tutaj tego nie widać, w tym miejscu jest gumowa tuleja, na której jest mocowany ten amortyzator i ona też potrafi się, jeśli jest kiepskiej jakości, zużyć. Ja tak miałem na przykład w mojej Megance, to jeszcze nie była era VAG w moim życiu, wtedy miałem Renault Megane jedynkę i te tuleje <clears throat> tutaj w amortyzatorach, tanich amortyzatorach niestety się wybiły, pomimo tego, że amortyzator był sprawny i do samej pracy amortyzatora jako amortyzatora nie mogłem mieć zastrzeżeń. Tak tutaj pojawił się bardzo duży luz i no i tak czy siak trzeba było tą część wymienić. Oczywiście tutaj są seryjne gumy, z tego amortyzatora nie było tutaj żadnego problemu z tym. Tego właściwie nie ma sensu, jeśli montujemy dobrej jakości części, żeby zmieniać na jakiekolwiek tam poliuretany czy coś innego. Ale pokazuję Wam właśnie, że w tym miejscu mogą się pojawić stuki. No i oczywiście jeśli coś nam się zadzieje tu ze sprężyną, czy ona pęknie i przez to zacznie się opierać nie w tym miejscu, co trzeba, to również mogą się pojawić jakieś trzaski, skrzypienia czy cokolwiek, jakiekolwiek inne dźwięki z tym związane. Jeśli chodzi o ten materiał, to już wszystko. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, zostawcie komentarz, dajcie znać, czy Wam się podobało, a my bierzemy się za następne odcinki. Do zobaczenia, cześć!